Hej, cześć, witam wszystkich, Pstrokaty z tej strony. Moi drodzy, będzie to bardzo, bardzo szybki film, chyba najszybszy, jaki nakręciłem, ponieważ bateria siada w aparacie. Miał być to odcinek z trasy, niestety yy, jakoś nie było czasu, dzisiaj miałem zapierdziel, jest sobota. Ładunki, rozładunki, ładunki, rozładunki i tak w koło Macieju. Dobra, mniejsza z tym. Podziękowanka dla Janusza Transportu i dla Yetiego. Yy, Janusz Transportu, jakby ktoś nie wiedział, to jest bardzo fajny, sympatyczny gość, którego lubię bardzo. Yy, nagrywa on filmy na swoim kanale, jeździ tirem, jak ja to mówię, czyli dużą ciężarówką. I Janusz, Januszek, że tak powiem, Januszku, pozdrawiam cię, nakręcił super filmik, yy, zresztą na moją prośbę, yy, chyba, yy, o tym, żeby nie bać się podejścia do C plus E. I w moim przypadku akurat, że mi to poleca, ale nie za bardzo poleca to młodym rąbanie się w międzynarodówce tirem. Znaczy tu nie chodzi o międzynarodówkę, o kraj, ale mniejsza z tym, nie będziemy tutaj opowiadać. Januszu, dzięki, naprawdę odrąbiły, odrąbałeś kapa, kawał, kawał dużej roboty, dobrej roboty. Widzicie, jak mi się język plącze, bo muszę szybko nawijać. Januszu, szacun, masz u mnie flaszka, hopie, na Śląsku się godą, masz u mnie flaszka. I teraz tak, yy, film bardzo wyczerpujący, naprawdę dałeś mi i plan nawet, żeby tutaj na międzynarodówkę cztery miesiące, potem na kraj wskoczyć, na cysternę. Tego się będę trzymać. Yy, wspomniałeś też, yy, słuszna uwaga, że nie robię tego, tego tylko dla pieniędzy, ale chcę mieć uprawnienia yy, kierowcy zawodowego dla siebie. Robię też dla podniesienia swojego ja, jakby to wszystko. I dziękuję Ci bardzo serdecznie, że wspomniałeś o mojej córce, o śmierci mojej córki. Naprawdę szacun. Tacy jak ludzie jak ty, ja wiem, że są ludzie jeszcze, słuchajcie, z, jak, z honorem i ludzie dobrej woli, że tak powiem. Yy, także Januszku, naprawdę szacun, mosz flaszka u mnie, chłopie, zarąbisty film, dzięki. Nie chodzi o sam film, ale o całokształt Janusza, naprawdę polecam jego kanał. Ja jestem pewien, że Janusz za niedługo <laughs> będzie mieć parę tysięcy yy, subskrybentów. Oby się tylko nie zmienił nigdy i był kim jest, ale Jest, jest naprawdę fajny człowiek. Yy, także dzięki Januszu, jeszcze podziękowania dla Yetiego, który wysłał mi dzisiaj nową grafikę mojego kanału. Bardzo fajna, podoba mi się, zresztą już ją zamie-, za-, zamieściłem. Yeti sam ją stworzył na kompie, także dzięki również, mosz flaszka u mnie Yeti. No i słuchajcie, no po prostu panowie, yy, zakręciła mi się łezka dzisiaj w oku, jak rano miałem taki dzień, wiecie, rano nie w pi-, nie w oko, nie w pi-, nie w oko, taki, taki jakiś się czułem, a tutaj telefon wibruje, tu jakaś muzyczka, es em esik, patrzę, Janusz przesłał film, oglądam, a tutaj proszę, jaka niespodzianka, jeszcze Yeti mi przesłał grafikę, naprawdę łezka w oku się zakręciła. Eee, także dziękuję wam panowie bardzo serdecznie za naprawdę jesteście wielcy. Eee, co tu jeszcze powiedzieć? No Janusz ma jeszcze pomysł, żeby stworzyć takie zloty czasami. Yy, fajny pomysł, na przykład widzowie moi, Janusza plus jacyś kierowcy przy ognichu latem, taka odskocznia, wymiana jakichś, słuchajcie, informacji, pośmianie się trochę. Yy, czemu nie? Może kiedyś dojdzie to do skutku. Także dzięki Januszu. Yy, fajnie, że dodałeś na tym filmie też różne swoje jakieś potyczki z tym parkowaniem, że miałeś problemy i tak dalej, bo dało mi to taką, takie większe poczucie, że, że dam radę, o tak. Tak informacyjnie jeszcze moim widzom, słuchajcie, zaraz może się rozłączyć bateria i się nie pożegnam. Informacyjnie, nie piszcie mi, znaczy nie mówię teraz do Janusza i Yetiego, do wszystkich widzów moich, nie piszcie mi, kiedy będę to robił, bo nie mam teraz kasy, ale się skombinuję, poradzę sobie. Ale na pewno, słuchajcie, raczej w tym roku to nie zrobię tych kwalifikacji. Ponieważ w tym roku planuję coś innego, mam inne wydatki, nie mam na to kasy. Jak coś kapnie, nie wiadomo skąd, może wpadnie, słuchajcie, może w lotka wygram, no to no to wtedy to już, no to już nie wiem, czy będę, nie, i tak bym chyba zrobił te, te kwalifikacje. Zawsze to coś, papier, prawda? Dobra, rozgaduję się bezsensownie. Dzięka jeszcze raz, moi kochani, jesteście wielcy. Yy, Jakby, nie, chyba już o tym mówiłem. Dobra. Trzymajcie się, kolejne odcinki w tygodniu. Dzisiaj na, na serio tak króciutko, informacyjnie, ponieważ spieszy mi się. Gdzie ci się spieszy? Do domu mi się spieszy po pracy. Yy, Poprawiliście mi naprawdę humor optymistycznie. Dzięki jeszcze raz. Mocie flaszka albo dwie. Narka, strzała. Dziękuję.